O ile nazwisko Sebastiana Vettela przesączało się w ostatnich tygodniach przez branżowe media, to wczoraj mieliśmy jakieś medialne oberwanie chmury. Czy Sebastian Vettel rzeczywiście chce wrócić do Formuły 1? O tym, ale nie tylko. Już za chwilę, dlatego polecam. Nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest czwartek, 4 kwietnia, Daniel Biały, Echa Padoku. Zaczynam od zespołu, do którego Sebastian Vettel, jeżeli miałby wracać, raczej wracać by nie chciał. Zaczynam od Williamsa, bo temat Logana Sargeanta i jego podwozia wraca przed weekendem wyścigowym na Suzuce. Wraca za sprawą kolejnej kontrowersyjnej decyzji Williamsa, że Logan Sargeant otrzyma to połatane podwozie, które rozbił Alex Albon. Alex Albon będzie jeździł tym, które Logan Sargeant szanował, które dbał, któremu nie pozwolił zrobić krzywdy. Jaki jest problem? Jeżeli te nadwozia są rzeczywiście w tym samym stanie, problemu raczej być nie powinno. Natomiast to połatane nadwozie przede wszystkim będzie nadwoziem zdecydowanie cięższym. Choć Williams utrzymuje, że to tylko zaledwie 100 gramów różnicy, tych gramów będzie więcej. Myślę, że będą tam nawet kilogramy. Jak wygląda taki proces odbudowy nadwozia czy podwozia monokoku z tego, co zostało? O tym bardzo szeroko na łamach magazynu The Race napisał Gary Anderson. W największym skrócie wycina się to, co zostało uszkodzone, nawet z pewnym zadatkiem tworzy się nową formę, w której tworzy się te brakujące elementy podwozia, no ale to wszystko jest budowane na zakładkę, więc tego dodatkowego włókna węglowego będzie tam sporo i tak jak powiedziałem, będą to nie gramy, ale pewnie kilogramy. Kolejny problem, jaki może się pojawić, to jakość tego podwozia, czy jakość odbudowy, biorąc pod uwagę czas, w jakim ta odbudowa została wykonana, czy tam dopatrzono wszystkich detali. Wiemy o tym, że uszkodzone były elementy nadwozia, że tam, gdzie były punkty mocowania, były zwyczajnie dziury. Pojawiło się też określenie, że to podwozie wyglądało jak puzzle, kiedy trafiło do fabryki. No i rzeczywiście było sporo pracy, udało się tę pracę wykonać. Jeżeli chodzi o to prawdziwe zapasowe podwozie, to ono dzisiaj mówi się, że pojawi się na szóstą, a nawet siódmą rundę tego sezonu. Komplikacji w Williamsie naprawdę bardzo dużo. Jeżeli jesteśmy przy temacie podwozia, to o nowe podwozie, o inne podwozie dopytuje, a wręcz domaga się go Daniel Ricciardo, który twierdzi, że w takim samym samochodzie, gdyby nie było żadnego problemu z konstrukcją, na pewno nie odstawałby tak mocno od Yukiego Tsunody. On od jakiegoś czasu sugerował w swoich wypowiedziach, sugerował otwarcie w odprawach po sesjach, że coś jest nie tak z tym samochodem. Zespół przestrzelił to podwozie jak tylko mógł, problemu nie znalazł. Daniel Ricciardo kolejny raz ten temat podnosi i mówi, że zanim powiecie mi, że jestem nie najlepszym kierowcą, on użył tutaj bardzo brzydkiego słowa, połóżcie tę historię spać, dajcie mi inne podwozie, sprawdźmy ten temat. Jeżeli problemu rzeczywiście z podwoziem nie ma, wtedy Daniel Ricciardo tego nie powiedział, ale wtedy pewnie pogodzi się z tym, że wysadzą go z tego samochodu, czy nie będzie miał dalszych szans na to, żeby Chociażby starać się o fotel w Red Bullu. A jeżeli mówimy o Red Bullu, poprzednie wydanie w dużej części poświęciłem poprawkom, które zespoły przywiozą i te poprawki rzeczywiście pojawiły się na Suzuce. Dwa główne tematy to Red Bull i Aston Martin i o tym za chwilę. Red Bull zapowiadał zmiany układu chłodzenia na wczesnym etapie tegorocznej rywalizacji i te zmiany na Suzuce się pojawiły. Nie jest to zmiana koncepcji, nie jest to sięgnięcie po pełne Zero Sidepods, natomiast pojawiły się pewne zmiany, pojawił się dodatkowy wlot powietrza, jakby tych wlotów na poszyciu RB20 było mało. No i zobaczcie, pierwsze zdjęcia, które dotarły właśnie z alei serwisowej i dodatkowy wlot powietrza umieszczony w tej bocznej sekcji tuż obok kokpitu. W tej sekcji Ferrari ma tą przewiniętą łopatkę, która służy do kierowania powietrza w tylną sekcję, do kształtowania tego przepływu, natomiast Red Bull ten obszar ma zamknięty. To jest kolejny wlot powietrza, który jest skierowany do tylnej sekcji. Tutaj widać również, że zmieniła się średnica czy prześwit tego wlotu umieszczonego właśnie pod tym wysuniętym elementem bocznej sekcji samochodu. No i tu widzimy ten wlot, który już wcześniej widzieliśmy, wlot, który umieszczony jest tuż obok tego zagłówka dla kierowcy. Te wszystkie wloty spotykają się gdzieś pod poszyciem tego samochodu. Ten układ chłodzenia Red Bulla jest bardzo skomplikowany. Tutaj mamy pokazane, że ten dodatkowy element, który się pojawił, tworzy taki kanał, którym to powietrze gdzieś pod poszyciem samochodu zbiega obok chłodnic albo trafia właśnie w te układy chłodzenia. Jest taka teoria, że ten wlot ma wylot w tylnej sekcji, tuż obok elementów tylnego zawieszenia. Tam jest taki dodatkowy kanał, taki dodatkowy otwór, który kiedyś służył właśnie do wypuszczenia tego elementu zawieszenia. Od pewnego czasu jest on pozostawiony sam sobie. Jest taka teoria, że tym kanałem właśnie to powietrze zebrane w tym obszarze nad głową czy obok głowy kierowcy jest kierowane właśnie gdzieś w obszar tylnej sekcji, w obszar beamwinga, żeby poprawić jego pracę, żeby zwiększyć docisk, a tego docisku na Suzuce potrzebne jest bardzo, ale to bardzo dużo. Red Bullowi tego docisku nigdy nie brakowało. Zobaczcie, tutaj mamy pokazaną tą boczną sekcję, jeżeli chodzi o samochód Red Bulla. Mamy pokazany szczególnie ten wlot, który wygląda bardzo ciekawie, nawiązuje do tego rozwiązania, które w Ferrari nazwano S-Ductem, czy taką wariacją systemu S-Duct. Tutaj o S-Ductie raczej mowy być nie może. Zobaczcie, jak szeroki jest ten element pod poszyciem tego samochodu. To jest kanał chłodzący, który biegnie gdzieś właśnie w ten mocno upakowany obszar. Jedna chłodnica przy podłodze, druga w ten bardziej tradycyjny sposób ułożona. No i to wszystko znajduje gdzieś ujście w tylnej sekcji samochodu. Jak to wszystko działa, tego nie wiadomo. Dlaczego Red Bull tak mocno pracuje nad układem chłodzenia? O tym Wam mówiłem. To był ten obszar, który był dopuszczony dla nich do pracy, kiedy dotknęły je Red Bulla te kary, dotknęły Red Bulla te ograniczenia, jeżeli chodzi o możliwość pracy w tunelu, w narzędziach CFD. Obszar chłodzenia jest wyłączony. Oni ewidentnie znaleźli tu coś ciekawego. Oni krok po kroku sprawdzają jakąś teorię. Gdzie to się wszystko zakończy? Czy to zakończy się rzeczywiście koncepcją Zero Sidepods, a może właśnie to są prace związane z jednostką na rok 2026?
Tego też nie można wykluczyć. A teraz Aston Martin. Pamiętacie to zdjęcie Aston Martina, które analizowaliśmy sobie na początku tego sezonu, zdjęcie bocznego poszycia samochodu pokrytego tą farbą. Mówiło się o tym, że ten wlot, który jest tu umieszczony, być może nie pracuje tak wydajnie, bo nie widać, żeby duża część powietrza spływała do tego wlotu. Mówiło się o tym obszarze umieszczonym w centralnej sekcji. Nie jest on pokryty farbą. Pojawiały się sugestie, że być może dochodzi tutaj do odklejenia tej strugi powietrza. To mogły być argumenty przemawiające za tym, żeby Aston Martin zmodyfikował ten boczny obszar. Bardziej za tym kryje się bardzo agresywny program rozwoju tego samochodu. W tym roku Aston rzeczywiście ma być ultra agresywny, jeżeli chodzi o ilość modyfikacji tego samochodu. No i na Suzuce pojawił się, to jest bardzo wczesny etap sezonu, duży pakiet poprawek. Zmieniła się boczna sekcja tego samochodu. Na tym bocznym elemencie pojawiło się to charakterystyczne przetłoczenie, wcięcie żywcem zabrane z zeszłorocznej konstrukcji Red Bulla. Być może właśnie to przetłoczenie powoduje, że w tej bocznej sekcji nie będzie dochodziło do odklejania się tego powietrza. Ta struga będzie bardziej przyklejona, ten przepływ będzie bardziej skontrolowany i dzięki temu w tej tylnej sekcji dojdzie do wygenerowania większej ilości docisku. Tutaj macie porównanie z tym, z czym Aston ścigał się na początku tego sezonu. Tutaj tego przełamania na poszyciu sidepodu po prostu nie widać. Nadal mamy ten głęboki kanał umieszczony właśnie w tym obszarze. Zwracam uwagę również na modyfikację w obszarze podłogi. Zmieniła się krawędź tej podłogi, ułożenie tych elementów właśnie w tym obszarze. Tu mieliśmy takie wycięcie, co nie do końca widać dobrze na tamtym zdjęciu, natomiast całkowicie przemodelowany przepływ w tej bocznej i tylnej sekcji tego samochodu. Jest to duża zmiana. Nowa podłoga, nowe boczne sekcje to zawsze jest szansa na dużą zmianę, na znalezienie dodatkowej porcji docisku, bo tego docisku Aston Martinowi ma najwięcej czy najbardziej brakować. Na tym cierpią również opony. Nie ma docisku, samochód zaczyna się ślizgać, dochodzi do dużej degradacji opon, tych złych zjawisk w oponach. Jeżeli uda się to opanować, Aston może znacznie przyspieszyć. Na kolejnym zdjęciu zobaczycie sobie tą samą sekcję z nieco innego kąta, z nieco innego ułożenia. No i tutaj widać tą zmianę w stosunku do tej poprzedniej wersji. Tutaj bardzo okrągły kształt, natomiast tutaj widać to przełamanie, tą tak jakby dodatkową rampę, która tworzy się tutaj i będzie zabierała część tego powietrza w obszar podłogi. W tej poprzedniej wersji to wszystko łagodnie spływało, nie było tak kierunkowane czy kierowane. Tutaj mamy konkretny, dodatkowy kanał, który się pojawia, którym to powietrze będzie sprowadzane w obszar podłogi. No i ta rampa, której kształt, której głębokość przynajmniej tak na pierwszy rzut oka się nie zmieniła. Aston i Red Bull zaczynają bardzo mocno, jeżeli chodzi o te modyfikacje samochodu na wczesnym etapie sezonu, o ile Red Bull być może tego nie potrzebuje i tak jak powiedziałem, jest to jakiś program wymyślony O kilka kroków do przodu. Aston Martin ma do nadrobienia sporo do rywali, bo oczekiwania są duże. Zobaczymy, czy te poprawki pozwolą im dociągnąć do Mercedesa, dociągnąć do McLarena, dociągnąć do Ferrari, bo o złapaniu Red Bulla myślę, że na tym etapie mowy być nie może. W Japonii przynajmniej na ten moment żadnych poprawek nie będzie miał zespół Mercedesa, ale będzie miał jedno wzmocnienie. Na to, że pojawił się już Toto Wolff, mimo że w Japonii go miało nie być. To jest pewna zmiana tego rytmu szefa zespołu Mercedesa. Nie miał brać udziału we wszystkich weekendach wyścigowych, miał sobie pewne weekendy zwyczajnie odpuścić, nadzorować to wszystko z fabryki, ale zmienił swoją decyzję. Być może dlatego, że w zespole nie dzieje się najlepiej, być może dlatego, że te wyniki są chwiejne. Sam, będąc na torze, chce mieć oko na to, jak ta operacja wyścigowa pracuje, a może chce wesprzeć George'a Russella, bo mocno wraca również temat tej kolizji, która się wydarzyła, nawet nie kolizji, bo tam nie doszło do kontaktu dwóch samochodów, wypadku, którego prowodyrem mógł być Fernando Alonso, tutaj w cudzysłowie, bo nadal są wątpliwości, czy Alonso swoim zachowaniem rzeczywiście przyczynił się do tego wypadku, a może inaczej, czy Alonso za to zachowanie powinien zostać ukarany. Ja uważam, że to była nieczysta zagrywka, ale trochę zmienia mój punkt widzenia to, co powiedział George Russell. On w momencie, kiedy dojeżdżał do zakrętu i dojeżdżał do tylnego skrzydła Fernando Alonso, był też zapatrzony w swoją kierownicę. Na każdym okrążeniu właśnie w tym miejscu toru wykonywał pewne zmiany i kiedy podniósł głowę, okazało się, że jest za blisko, więc tutaj ta wina po stronie Fernando Alonso, bo sprowokował, ale również, tak jak Wam mówiłem, duża część tego, co się stało, tego rozbitego samochodu spada na barki George'a Russella i być może właśnie w tym procesie również Toto Wolff chce wesprzeć swojego młodego kierowcę, kierowcę, który niedługo może stać się liderem zespołu, obok którego usiądzie albo ten młody kierowca Kimi Antonelli, który jest przygotowywany, który ma przed sobą program jazd w starszym samochodzie Mercedesa, program, który będzie trwał pewnie tygodniami, a być może Mercedes sięgnie czy to po Maxa Verstappena, który zdecyduje się odejść z Red Bulla, bo ta historia cały czas gdzieś tam bąbelkuje w tle, a może sięgną po Sebastiana Vettela. I to nazwisko Sebastiana Vettela, które znajduje się w tytule tego odcinka, wróciło jak bumerang, wróciło z ogromną siłą. W ciągu ostatnich 2 dni Sebastian Vettel odwiedził bardzo wiele serwisów, udzielił bardzo wielu wywiadów, między innymi wywiadu dla Sky News. Te jego wypowiedzi poszły absolutnie wszędzie. Nagłówki czołowych serwisów złapały to nazwisko i moim zdaniem nie jest to przypadek. Sebastian Vettel w tych wypowiedziach zostawia sobie pewne pole. On mówi: odszedłem, bo już nie chciało mi się ścigać, albo inaczej, miałem inne aktywności, które wydawały mi się ciekawe, ale dzisiaj pewnych rzeczy mi brakuje, najbardziej brakuje mi rywalizacji. No i to jest zrozumiałe, kiedy odchodzi się na emeryturę po tylu latach rywalizacji, nagle zaczyna tego brakować, ale on mówi, jest wiele elementów, których mi nie brakuje, jak na przykład te podróże, ciągłe podróże po całym świecie, kiedy ma się rodzinę, na pewno to nie jest nic przyjemnego, ta ciągła rozłąka i ciągłe gonienie za tym czasem. Natomiast Sebastian Vettel pojawił się też w tych wszystkich serwisach, w tych wszystkich wywiadach, promując swój napój, specjalny napój, który opracował z jedną z mniejszych firm. No ale jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to był główny cel tej jego wizyty w tych kolejnych studiach telewizyjnych, to Sebastian Vettel nie byłby zbyt dobrym handlowcem, bo w niektórych wywiadach nawet nie pokazano etykiety tego napoju. To raczej był tylko pretekst. Co ciekawe, ten napój, który reklamuje czy promuje Sebastian Vettel, on nawet w niego zainwestował, ma być napojem dedykowanym sportowcom na różnym poziomie aktywności, ma być odpowiedzią na problemy, które on sam, ale również inni kierowcy mieli, kiedy używali innych produktów. Tam pojawiały się problemy z żołądkiem, natomiast ten produkt ma być tak opracowany, że tych problemów nie ma, natomiast pobudza, dodaje energii. No ale to jest historia, którą pewnie Sebastian Vettel będzie promował. Sebastian Vettel nawiązał do tej historii w Mercedesie, nawiązał do pytania o Lewisa Hamiltona, powiedział, że gdyby nie Mercedes, Lewis Hamilton nie byłby tam, gdzie dzisiaj jest, a również jego kariera wyglądałaby zdecydowanie inaczej. W tej historii myślę, że jest duże ziarno prawdy. Sebastian Vettel wyszukuje dla siebie kolejnych opcji. Najpierw te nieśmiałe kroki, jeżeli chodzi o samochody długodystansowe, a teraz jakby chciał przypomnieć wszystkim o tym, że jest. A chcę przypomnieć w bardzo ciekawym momencie, niektóre zespoły mogą w przyszłym roku potrzebować takiego kierowcy na chwilę, na jeden sezon. Nie chcę powiedzieć zapchaj dziurę, ale kogoś, kto nie będzie wymagał dużego wynagrodzenia, a będzie sprawdzonym kierowcą i również pewnym nazwiskiem. Sebastian Vettel nadal ma duże nazwisko, jeżeli chodzi o Formułę 1. Samochody długodystansowe, te testy, które Sebastian Vettel miał i będzie pewnie miał, to jest taka rozbiegówka, żeby zobaczyć, czy wszystko nadal działa tak jak trzeba. No i teraz Sebastian Vettel moim zdaniem wykonuje ten drugi krok, czyli przypomina o sobie wszystkim Formule 1, choć prawda jest taka, że jeżeli ktoś potrzebowałby usług Sebastiana Vettela, to myślę, że ma numer telefonu do niego, a nawet gdyby nie miał, to w ciągu kilku minut ten numer by zdobył. Myślę, że temat Sebastiana Vettela to nie jest tylko temat wymyślony przez media. Te działania Sebastiana Vettela zdają się bardzo przemyślane. On mówi, mam wiele projektów i wiele planów, rozmawiam z wieloma osobami w Formule 1, nie tylko z Mercedesem. Część dotyczy innych projektów, jak chociażby projektów związanych z promocją zdrowego trybu życia, z promocją naturalnego sposobu produkowania żywności, ale on nie wykluczył tej opcji możliwości powrotu do Formuły 1. Nie byłem fanem Sebastiana Vettela, kiedy się ścigał. Ten jego świat, wyciągnięty palec, te melodyjki z Crazy Froga, to nie było coś, co mnie porywało, ale teraz słuchając Sebastiana Vettela, biorąc pod uwagę jego doświadczenie, Choć mamy wielu młodych kierowców, nie obraziłbym się, gdyby na sezon wrócił i trochę namieszał w Formule 1, ale to jest dopiero melodia przyszłości. Tak na koniec tego wydania magazynu Echa Padoku jeszcze dwa tematy. Jeden związany z wywiadem, którego udzielił fizjoterapeuta, były fizjoterapeuta Maxa Verstappena, człowiek, który spędził z nimi kilka lat i zdobył ten pierwszy tytuł mistrzowski. No i tutaj pojawiają się bardzo ciekawe informacje na temat Maxa Verstappena i na temat tego, które tłumaczą, dlaczego Max Verstappen tak bardzo chce utrzymać tą sytuację, która jest obecnie w Red Bullu. Max Verstappen bardzo nie lubi zmian. Max Verstappen zbudował sobie zespół wokół siebie. To nie chodzi o zespół wyścigowy, ale grupę ludzi, która jest blisko niego, grupę również decyzyjną i on w tym środowisku czuje się najlepiej. Max Verstappen chciałby, żeby to pozostało tak, jak jest, bo na pewno czuje, na pewno wie, że są do wygrania co najmniej dwa kolejne tytuły mistrzowskie i z tego raczej by nie chciał zrezygnować, ale jak to wszystko się rozleci, no to wtedy te możliwości i ta przyjemność z rywalizacji pewnie będzie inna. Max Verstappen również nie lubi trenować. Trenuje tyle, ile musi, żeby utrzymać się w dobrej dyspozycji, ale nie jest typem kierowcy, który lubi pójść na siłownię i przez 2 godziny przewalić ciężary i to jest dla niego jakimś zaworem bezpieczeństwa. Tym zaworem bezpieczeństwa na pewno są gry, tym zaworem bezpieczeństwa na pewno są spotkania ze znajomymi. No i tutaj też ciekawa sugestia. Max Verstappen nie może sobie pozwolić na jakiekolwiek spotkanie ze znajomymi na mieście. Może ich zaprosić oczywiście do siebie do domu, ale przecież ciągle jest w podróży, więc te spotkania online'owe są takim substytutem takich normalnych spotkań. Dlaczego nie może spotkać się gdzieś tam na mieście? No dzisiaj pojawił się ciekawy materiał, kiedy Lewis Hamilton wybrał się, już będąc w Japonii, na spacer chyba ze stacji metra, kiedy musiała wkroczyć do akcji ochrona, odpychając jednego z fanów, który rozpoznał Lewisa Hamiltona. Dość ciekawie ucharakteryzowany, może ubrany czy przebrany Lewis Hamilton mimo tego został rozpoznany. I ostatnia rzecz dotycząca tego wywiadu, która gdzieś do mnie trafiła, to jest ta zmiana, która dokonała się w Maxie Verstappenie w okolicy 2020 roku, o czym mówi jego były fizjoterapeuta. Max przestał myśleć tylko i wyłącznie o zwycięstwach. Zaczął myśleć o celach. I kiedy zaczął myśleć o celach, czasami tym celem było drugie, trzecie miejsce, w zależności od miejsca, w którym się ścigają. No i tutaj ta historia miała szczęśliwe zakończenie. Przypomniana została historia z Węgier 2021 roku, kiedy Max Verstappen, nie mając połowy podłogi, dosłownie połowy podłogi w swoim samochodzie, dowozi ten samochód do mety, nie zjeżdża do garażu przedwcześnie, zdobywa zaledwie 2 punkty. Ta dojrzałość Maxa Verstappena pojawiła się, on się zmienił, no i widzimy, do czego ta dojrzałość go prowadzi. No i na koniec Brad Pitt i ten film, o którym tak dużo się mówiło, o którym ostatnio było bardzo Cicho wracają dni zdjęciowe. Kolejne tory będą gościły tą ekipę, to mniejszą, to większą. No i ciekawostka, Brad Pitt został dopuszczony jako jeden z nielicznych cywilnych kierowców czy cywilnych osób do odprawy kierowców, która odbyła się na Silverstone. Mógł posłuchać, mógł zobaczyć, mógł nabrać trochę doświadczeń związanych z tym, jak to wygląda od środka. Tak jak powiedziałem, kolejne przygotowania do tego filmu na kolejnych weekendach wyścigowych jest szczegółowy plan, a premiera filmu prawdopodobnie w 2025 roku. Jak powiedział Kim Illman, próbka tego filmu została pokazana już kierowcom, pokazana w świecie, tym zamkniętym świecie Formuły 1. No i podobno zrobiła ogromne wrażenie. Oczekiwania są niesamowicie wysokie, jeżeli chodzi o Liberty Media, dlatego oni jeszcze bardziej otwierają ten świat Formuły 1, wpuszczają ludzi z tej konkretnej ekipy tam, gdzie to tylko możliwe i być może za tym też kryje się decyzja, żeby zespoły trochę mniej nagrywały, żeby na chwilę zamknąć Formułę 1, a potem otworzyć tym wielkim widowiskiem. Mam nadzieję, że to widowisko właśnie takie będzie. Ja czekam na ten film z dużą ciekawością, choć pewnie osoby będące bardzo blisko tego sportu nie do końca będą mogły się cieszyć tym filmem, bo pewnie będą detale, szczegóły, które mogą nas drażnić, które mogą nas rozpraszać, ale to dopiero w przyszłości. Co do odprawy kierowców, to na odprawie kierowców teraz na Suzuce ma zostać poruszony właśnie temat związany z tym zachowaniem Fernando Alonso i tym wypadkiem George'a Russella. Kierowcy, mimo że mają różne zdania na ten temat, mówią, że przede wszystkim oczekują jasnego stanowiska, jasnej wykładni. Co można zrobić, a czego robić się nie powinno. No i tutaj podpieram to, co powiedziałem w analizie tej całej sytuacji, że gdyby sędziowie to puścili, pewnie, tak jak powiedział George Russell, otworzyliby puszkę Pandory, inni też sięgaliby do tego arsenału Fernando Alonso i tych różnych zagrywek wypracowanych z doświadczeniem. Ten temat prawdopodobnie zostanie zamknięty i nigdy już nie powróci. No i to myślę, że dobry scenariusz dla Formuły 1, ale jak zakończy się ta odprawa, co kierowcy i sędziowie ustalą, tego na ten moment nie wiemy. Nie wiemy również, jaka będzie pogoda na Suzuce w ten weekend. Mam nadzieję, że będzie tak pół na pół, trochę słońca, trochę deszczu. To zawsze podniesie temperaturę tego wyścigu. Deszczu raczej nie chciałby Williams, bo nie mając zapasowego podwozia, każda sytuacja na torze może skończyć się tym, że Williams wystawi jednego, a może nawet obaj kierowcy usiądą na ławce i będą obserwowali to wszystko z garażu albo z pitwall. To dopiero przed nami. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym wydaniu magazynu Echa Padoku.